A ja teraz mam bardzo ważne pytanie. Kupuję twoją książkę, czego się z niej dowiem?
Na pewno jak umalować oko na różne okazje.
Mhm.
<laughs> Ponieważ tam jest bardzo dużo e, instrukcji odnośnie oka, bo ja tak się naprawdę długo zastanawiałam nad tym, co zrobić, żeby to było inne. Więc pomyślałam tak, usta będą neutralne, e, będzie e, ładna skóra, bo to lubię i to dla mnie jest najważniejsze, ale zrobię różne oczy. I to, słuchaj, uwierz mi, zrobiłam makijaże oczu, których nigdy wcześniej nie robiłam. Robiłam je po raz pierwszy w tej książce. Więc wyszłam poza ten swój komfort takiej pracy, wiesz?
Zaangażowałaś do tej... Mhm.
No.
Zaangażowałaś do tej książki no, masę influencerów i to takich najpopularniejszych. Jak to się robi? Jak to tak y, zaprosić ich, żeby oni chętnie brali udział?
<laughs> Wiesz co? E, znaliśmy się wcześniej. Myślę, że się lubimy.
Mhm.
<laughs> I e, nie ukrywam, że myślę, że większość z nich zrobiła to dla mnie po prostu. Bo mnie lubią. I miałyśmy styczność wcześniej i nie tylko w życiu takim zawodowym, ale też prywatnym. Za co jestem ogromnie wdzięczna, naprawdę, ponieważ normalnie nikomu się to nie udało pewnie. Ale przez to, że ja działam w różnych sferach i kocham ludzi. Ja kocham ludzi. I na szczęście wszystkie te dziewczyny, które wystąpiły u mnie w książce, też chyba mnie lubią, chociaż troszkę.
Nie no, lubią cię, bo większość tu jest, więc no muszą cię lubić.
Udało się, tak, jest, pra, prawie wszystkie są.
Wiele osób na pewno będzie zastanawiało się, czy te gwiazdy, które są w tej książce, y, dostają jakieś zyski z tej książki, jakiś procent, nie?
Tak. <laughs> Wiedziałam, że zadasz mi jakieś pytanie.
Bo to, bo to, bo to, bo to ciekawe jest, ale to jest ciekawe, nie?
Wiesz co? Ja ci opowiem e, tak. Chyba mnie lubią. <laughs>
A, chyba cię lubią i to jest wszystko, y, co chciałem wiedzieć.
Tak.
Okej.
Zrobię to głównie dla mnie, za co jestem im jeszcze raz e, bardzo wdzięczna i powtarzać to będę cały czas. E, jestem e, z tego faktu mega zadowolona i ja też jestem dla nich, jak będą potrzebowały mnie, więc e, chyba to jest najlepsza odpowiedź.